Moi drodzy, co tu dużo mówić, mem stał się rzeczywistością. Mariusz Max Golonko, prezydent POTUS.pl albo Patus.pl, jak niektórzy go nazywają, pozwał Wykop. Tak, moi drodzy, portal ze śmiesznymi obrazkami i artykułami Wykop.
Co?
Też nie kryję swojego zdziwienia, ale wiecie, obiecałem, że wszystko, co nasz prezydent odwali, to łaskawie skomentuję. Wobec tego słowo się rzekło i komentuję. Samo takie pierwsze słowo, że coś było kręcone, to mieliśmy właśnie od El Presidente na Twitterze, czyli jego naczelnej platformie publicznej, tak to można nazwać, ponieważ tam właśnie Golonko udostępnił swoje, powiedzmy, że pismo. Po nitce do kłębka. I tutaj mamy summoning przede wszystkim polskiej policji, prokuratury generalnej, MSWiA, Mariusza Ciarki oraz hashtag CBZC. No i wreszcie obraz graficzny, który jest treścią, którą sobie teraz przeczytamy. Centralne Biuro Zwalczania Cyber-Przestępczości. Zgłoszenie podejrzenia popełnienia przestępstwa. Niniejszym na podstawie udzielonego mi pełnomocnictwa, którego odpis dołączam, i na wyraźne zlecenie klienta zgłaszam w imieniu Mariusza Kolonko podejrzenie popełnienia przestępstw naruszenia praw autorskich poprzez nielegalne rozpowszechnianie filmów oraz umożliwienie i pomoc tym osobom poprzez prowadzących portal wykop.pl i wnoszę. Tutaj sobie na chwilę przerwiemy, aby omówić, co my tutaj mamy. Teoretycznie to ma sugerować jakieś pismo, tylko że tak naprawdę właściwie tym pismem nie jest. Od razu na wstępie powiem wam, struktura tego jest zrąbana. Nie ma adresata, to znaczy teoretycznie adresat jest, ale tak naprawdę go nie ma. Oraz nie ma nadawcy. Dane zarówno Maxia, tak jak i tego Urzędu Cyberprzestępczości, powinny być usytuowane w odpowiednich końcach kartki A4. Już nawet nie wspominam o tym, że nie ma stopki, tekst nie jest wyjustowany, a wszystko jest pisane jedną i tą samą czcionką oraz, tak moi drodzy, mamy w nazwie caps lock.
Tak się nie robi.
Coś jest tutaj nie tak i zauważy to praktycznie każdy, który miał jakikolwiek związek z dokumentacją. Dalej mamy ten akapit niniejszym na podstawie udzielonego pełnomocnictwa, bla bla bla. I co my tu mamy? Mamy tutaj w imieniu Mariusza Kolonko. No nie wiem jak wy, w jakich sądach byliście, w jakich sądach pracowaliście kiedykolwiek, ale ja to pamiętam, że przede wszystkim powinny być pełne dane, imiona, nazwiska, dane osobowe, miejsce zamieszkania.
Struktura pisania zdań w tym piśmie powinna być w ogóle zupełnie inna. Nie powiem jaka, ponieważ nie chcę robić za darmo u Maksia, niech mi zapłaci, to dopiero wtedy napiszę mu to pismo. Ale pokrótce, nie ma czegoś takiego jak podejrzenie popełnienia przestępstw. Jest podejrzenie popełnienia przestępstwa, a potem jest dalej wypisywanie. Artykuł 21, podpunkt 37 paragrafu 14,8. Potem jedziemy z tym koksem. Kolejna rzecz bardzo ciekawa jest to rzecz dotycząca w ogóle o co chodzi. Przestępstw naruszenia praw autorskich poprzez nielegalne rozpowszechnianie filmów i umożliwienie i pomoc tym osobom. Od razu zaznaczam, że to nie jest po urzędowemu, ale co to znaczy? Moi drodzy, według prawa USA oraz prawa polskiego, tak się składa, że akurat tutaj są zgodne, rozpowszechnianie filmów to jest wtedy, kiedy ja na przykład stwierdzam, uuu, fajny film, to ja se go ściągnę i wrzucę na swoją stronę. Potem taki Timmy sobie siedzi, przegląda moją stronę, mówi, o, ale fajny film, to ja se go obejrzę i poznam jego treść. Tylko że wykop tak się składa, że nie działa. Maćki z moderacji może są jakie są, ale zasada cały czas jest ta sama, czyli wykop ściąga treści, a właściwie wskazuje linki do treści, które są zupełnie gdzie indziej. To mogą być kacze Google, to mogą być jakieś linki, to mogą być jakieś linki bezpośrednie do filmów, linki pośrednie, linki do artykułów, ale nie same filmy. Zaraz się dowiemy, że to jest linia białkowej obrony właśnie, ale nie uprzedzajmy faktów, jedźmy dalej. Skąd właściwie coś takiego? Skąd właściwie taki zarzut, takie sugerowanie, że tak naprawdę to wszyscy ściągają te filmy golonko i sobie je rozpowszechniają? Ano stąd, że Maksio sobie wymyślił, iż ludzie się z niego śmieją, ponieważ podają sobie dalej jego filmiki. Z jakiegoś dziwnego powodu uznał te dwie sytuacje za zależne. To znaczy, że jeśli goście nie będą podawać sobie tych filmików, to nie będą się śmiali. W tej logice jest pewien mały problem. Problem polegający na tym, że przede wszystkim te materiały, które on wygłasza, to nie są tylko i wyłącznie na platformie maxtvgo.com, ale także na jego kanale na YouTubie, który jest powszechnie dostępny, oraz w paru różnych innych miejscach zdarza mu się fragmenty tych materiałów wrzucić. Drugim problemem, według mojej opinii głównym, jest umożliwienie i pomoc tym osobom przez prowadzących portal Wykop. Nie wiem, czy to poszło do sądu tak jak jest, ale jeśli tak, to Maksio nasadził sam siebie na minę.
Bo wiecie, wypadałoby to jakoś uzasadnić, udowodnić. Jak Wykop umożliwia rozpowszechnianie tych filmów, jak Wykop pomaga rozpowszechniać te filmy, choć tak naprawdę Wykop nie jest w stanie nawet pomóc swoim użytkownikom? Na te pytania myślę, że wszyscy chcielibyśmy mieć odpowiedzi, których Golonko nie dostarczył. O wszczęcie postępowania wobec osoby ukrywającej swoją tożsamość pod nickiem Pisutczyk na stronach portalu wykop.pl prowadzonego przez Wykop spółka z o.o. bla bla bla. Casualowo pragnę przerwać, żeby wspomnieć, że tak się tego nie pisze. Osoba ta, korzystając z portalu i mając tam założone konto, chwali się publicznie hakowaniem prywatnej, odpłatnej telewizji maxtvgo.com mojego klienta. Dostęp do tej telewizji jest odpłatny, a publikowane tam materiały są dostępne tylko za odpłatnością. Najpierw obowiązek, nie tak się to pisze. A teraz przyjemności. O co chodzi z tym hakowaniem? To znaczy, szczerze mówiąc, powiem tak, jeśli chodzi o zdobywanie tych filmików, ja nie jestem jakimś ekspertem, ja oglądałem legalnie. Sam się zresztą swoją drogą chwaliłem, że Maksio dzięki mnie może przyjechać do Polski, wykupić całą żabkę. Spoiler, dalej tego nie zrobił, ale z własnego doświadczenia wiem, że te filmiki nie są jakoś super zabezpieczone, wystarczy wejść, zalogować się i kliknąć prawym przyciskiem zbadaj element, możecie zapisać film. Z tego co pamiętam, przynajmniej o ile Maksio nic nie zmienił w przeciągu paru lat, to tam nie ma żadnej blokady, nie ma żadnych oporów, możesz sobie od tak zapisać ten film. Sama strona, przynajmniej nawet według zapewnień wykopków, które czytam sobie teraz pod komentarzami, ci na to pozwala. Do tego nie potrzeba być hackermanem, wystarczy prawy przycisk myszki. Wpisu tej osoby skutkują nie tylko naruszaniem praw autorskich mojego klienta, ale także z naruszaniem dóbr osobistych przez innych użytkowników. Tak, wpisu i naruszaniem. Moi drodzy, mamy błędy językowe. Błędy, które w normalnym piśmie urzędowym nie powinny mieć miejsca. Po raz kolejny nie mamy żadnych konkretów. Nie mamy żadnych konkretów, o co chodzi z naruszaniem, jak to Golonko nazywa, autorskich praw mojego klienta, ale także i właściwa forma, bo już nie wytrzymie, synek nie wytrzymie, naruszeniem dóbr osobistych. Jak użytkownicy portalu Wykop naruszają jego dobra osobiste? Nie wiem, przylatuje do niego do USA wykopek, wchodzi sobie do schowka na miotły Maxa Golonko, bierze sobie Nimbusa 2000 i nim odlatuje? Nie wiemy, nie ma podane.
Osoba ta oferuje i rozpowszechnia nielegalnie ściągnięte filmy będące własnością autorską pana Mariusza Kolonko z jego strony internetowej bla bla bla.
You know the drill. Nie tak się to pisze. Wiecie, w piśmiennictwie oficjalnym oferuje oznacza dystrybucję, sprzedaż. I tutaj bez jakichkolwiek screenów życzę pozdro 600 typowi, który musi uzasadnić, że facet oferował sprzedaż tych linków.
Drugie. O wszczęcie postępowania wobec osób zarządzających portalem wykop.pl z uwagi na podejrzenie umożliwiania i praktycznej pomocy w rozpowszechniania nielegalnych filmów oraz treści naruszających prawa autorskie oraz naruszające dobra osobiste. Osoby te, prowadząc działalność gospodarczą w ramach portalu wykop.pl, udzielają pomocy w rozpowszechnianiu nielegalnych filmów. Portale tego typu nie mogą stawać się źródłem hejtu, nienawiści i łamania prawa.
Muszę wspominać, że nie tak się to pisze. Dziękuję, jedziemy dalej. Z ciekawostek, takich ciekawostek, naprawdę ciekawostek, to mamy... Co my tu mamy w dolnym rogu? Czy to przypadkiem nie jest kursor? Czy przypadkiem hejtu nie jest podkreślone na czerwono? Co to może oznaczać? No cóż, mam taką śmiałą teorię, że jest to po prostu screen z Worda, bądź też jakiegokolwiek innego programu do pisania, gdzie nam tutaj Maksio naskrobał coś takiego, a potem wrzucił na Twittera. Moja kolejna teza jest taka, że to nie jest żadne pismo od prawnika, między innymi z tego powodu kursora i podkreślenia oraz błędów językowych, ale także jednej ważnej rzeczy małej. Nie ma pieczęci kancelaryjnej. Jeśli załatwiasz gdziekolwiek, jakiekolwiek pismo, jest pieczęć kancelaryjna oraz także podpis radcy prawnego bądź też adwokata na samym dole. Kto to wydał, kto to napisał, kto to sygnuje swoim własnym podpisem. Tutaj, przynajmniej z tego co nam Maksio zaoferował, to już jest koniec. To już jest koniec dokumentu, tu nie ma nic więcej. Maksio według swojego własnego wpisu na Twitterku oczekuje 25 lat więzienia za zorganizowany trolling w sieci i konfiskatę mienia dla każdej organizacji finansującej bądź wspierającej zorganizowany trolling. Jak to mówią, seryjne gówno, a my w tym momencie przechodzimy do relacji wykopowej. Tak się składa, że Michaił Białkow, a właściwie Wykop, wydał oświadczenie na ten temat już tydzień temu.
Drodzy wykopowicze, chcielibyśmy zdać wam krótką relację z rozprawy sądowej Max Kolonko versus Wykop. W Dniu Matki w samo południe odbyła się pierwsza rozprawa w sprawie powództwa Mariusza Maxa Kolonko przeciwko operatorowi serwisu społecznościowego wykop.pl. Sprawa nie toczy się wyłącznie o ważne dla świata internetu zasady, ale także o bardzo prozaiczne pieniądze w okrągłej kwocie 200 tysięcy złotych, Których powód domaga się tytułem naruszenia praw autorskich oraz dóbr osobistych. Na rozprawie nie stawił się Mariusz Max Kolonko, który uprzedził o tym na swoim profilu na Facebooku oraz Twitterze nie tylko swoich followersów, ale również ministra sprawiedliwości, wskazując jednocześnie na naruszenie konstytucyjnego prawa do zdalnego uczestniczenia w rozprawach.
Tutaj oczywiście mamy stosowny screen tweeta wrzucony przez Wykop, a ja po prostu złośliwie zwrócę uwagę, że wielkiemu, wspaniałemu El Presidente nie chce się za bardzo ruszać tyłka do Polski. Ciekawe dlaczego. Też chciałbym poznać, z jakiej dupy on znalazł konstytucyjne prawo zdalnego uczestnictwa w rozprawach, ponieważ, nie wiem, przeglądałem konstytucję ostatnio i nie znalazłem. Może Maksio napisał swoją własną, no to wtedy rozumiem. Natomiast ciekawy jest też hajs. 200 tysięcy złotych. Nie wiem, czy wiecie, ale jak zakładacie prywatnie takie postępowanie, to musicie zapłacić pewien ułamek tej kwoty, zanim w ogóle ono się rozpocznie. Zakładam, że takiego hajsu Maksio nie ma, dlatego była potrzebna ta cała szopka z Centralnym Biurem Badania Cyberprzestępczości, do której swoją drogą zaraz wrócimy. Ale najpierw, co tam dalej się wydarzyło?
Na rozprawę nie dotarł także pełnomocnik powoda z przyczyn jeszcze nieogłoszonych. Tymczasem prawnicy Wykop wskazali, że roszczenia zgłoszone przez powoda nie zostały dostatecznie sprecyzowane. Powód nie wyjaśnił, jakie konkretne naruszenie jest podstawą roszczenia oraz nie wskazał na treści, których aktualnie żądałby usunięcia z serwisu wykop.pl, a które mogą być bezprawnie w świetle obowiązujących przepisów.
Wiem, to zabrzmi trochę jak teoria spiskowa, ale szczerze jestem ciekaw reprezentanta Maksia, ponieważ nie wiem, co za radca prawny, adwokat, ktokolwiek związany z prawem, byłby w stanie albo wydalić takie pismo, albo pozwolić, żeby jego własny klient coś takiego wyprodukował. Nie wiem jak wy, ja mam śmiałą teorię, że tego prawnika tak naprawdę nie ma, tylko i wyłącznie całą tę rozprawę ciągnie Maksio oraz jego pełnomocnik, który właśnie tam przyszedł, który był pracownikiem Max TV, rzekomo. Ale to jest oczywiście moja własna osobista teoria, którą wziąłem, no domyślacie się zapewne skąd. Z tego, że na przykład nie mamy żadnych konkretów, że całe prowadzenie prawnicze tak naprawdę nie istnieje, a cała sprawa według mojej opinii jakoś tak dziwnie śmierdzi. Nawet to, że Maksio tak naprawdę to chciałby po prostu se na odległość walnąć procesa i czemu nie. A mam wrażenie, że jeszcze lepiej by było, gdyby Wykop w ogóle żadnych pytań nie zadawał, nigdzie się nie procesował, tylko te 200 tysięcy dał do ręki.
Strona pozwana zdała się nie przyjmować do siebie, że serwis społecznościowy przeznaczony do wymiany poglądów przez użytkowników Do odnajdywania interesujących informacji w internecie i przedstawienie ich innym użytkownikom może stanowić poważne źródło naruszenia praw dziennikarzy. Podczas rozprawy swoje zeznania złożył świadek, pracownik maxtvgo, który przedstawił swoje stanowisko w zakresie naruszenia praw autorskich powoda, jego dóbr osobistych oraz procedury zgłaszania treści bezprawnych. Wskazywał, że użytkownicy internetu kopiują wideo dostępne w ramach serwisu, zamieszczają je w serwisach zewnętrznych, a następnie publikują linki w ramach wykop.pl, przez co mogą powodować szkody powoda.
Nie wiem jak dla was, ale według mojej opinii tutaj jest strzelenie w kolano, ponieważ sam gościu, który jest rzekomo pracownikiem maxtvgo.com, przyznał, że to nie jest na wykopie, tylko na jakichś tam innych portalach i po prostu na wykop są wrzucane linki. I to mogą powodować szkody powoda. Mogą, ale musicie to jakoś wykazać, wypadałoby, tak? Że straciliście tyle i tyle, ponieważ potencjalnie jakiś tam gościu by obejrzał wasz film, ale nie obejrzy, ponieważ jest tam.
Podczas rozprawy swoje zeznania złożył także świadek, pracownik wykop.pl, który wyjaśnił, jak wygląda administrowanie serwisem internetowym i kiedy następuje moderacja treści. Świadek wskazywał, że spółka Wykop nie bierze aktywnego udziału w wybieraniu treści czy linków do publikacji. Operator serwisu nie posiada także faktycznej możliwości bieżącej weryfikacji treści zamieszczanych przez użytkowników ze względu na specyfikę z usług świadczonych przez internet dla nieograniczonej liczby użytkowników w czasie rzeczywistym. Natomiast w przypadku, gdy otrzymuje wiarygodną, skonkretyzowaną wiadomość o bezpodstawności danej treści, to przeprowadza analizę, a następnie, gdy stwierdzi naruszenie prawa, uniemożliwia dostęp do takich treści.
Tutaj muszę oddać Maksiowi, co do Maksia należy. Według mojej opinii to jest wciskanie kitu. Według mojej opinii maćki z moderacji na wykopie tak naprawdę usuwają sobie co chcą. Jedne rzeczy zostawiają, bo są pożyteczne, bo generują ruch, inne usuwają. I to jest osobista moja opinia, nie mam na to żadnych dowodów. Jednak po prostu widzę, co się odwala na tym portalu, widzę, jak niektórzy goście potrafią mieć w trybie natychmiastowym usunięte całkowicie konto, nie ma śladu. Ale z drugiej strony mamy odwiedziny różnych dziwnych gości nocami, z którymi moderacja nie jest w stanie sobie poradzić.
Poza tym wyjaśniono, że w wykop.pl nie są przechowywane pliki wideo, gdyż nie ma możliwości dodania takiego pliku. Z uwagi na nieobecność pełnomocnika powoda oraz samego powoda z merytorycznym sporem poczekamy do kolejnej rozprawy, która odbędzie się 6 października.
Obecnie musimy zadowolić się komunikatami Mariusza Max Kolonko za pośrednictwem Facebooka oraz Twittera. Natomiast na kolejnej rozprawie słuchani będą powód, Mariusz Max Kolonko oraz za pozwanego Michał Białek.
Nie wiem jak wy, ja mam wrażenie, że jednak nie będą słuchani, że jednak przyjdzie sam Michał Białkow, a Maksio, zarówno jak jego prawnik, który według mojej opinii nie istnieje, nie zaszczycą nas swoją obecnością, generując jedynie koszty, które oczywiście musi ponieść państwo, czyli polski podatnik. Ta, jeszcze Michałek musi wyskoczyć z kasy na prawnika, więc nie ma na rogale. Dlatego od razu wszystkim wykopkom, które się jarają, że będzie Fame MMA, że będzie pay-per-view i w ogóle zarąbiście, to radzę stonować troszeczkę. A jak to powiedział pewien gościu, któremu potem mocno odwaliło, moja ocena tego jest taka. Mamy w ogóle jakieś dziwne pisma z tyłka, które nie powinny być, przynajmniej według mojej opinii, brane pod uwagę przez sąd. To jest jakieś pismo dziecięce, to jest małpi gaj i tego w ogóle nie powinno być w kancelarii jakiejkolwiek. Druga kwestia, też wysoce ważna, nie mamy imienia i nazwiska prawnika, nie mamy nawet nazwy kancelarii, nie mamy niczego, co reprezentuje Golonko. A zatem moja teoria jest taka, że ten reprezentant po prostu nie istnieje. Czy jestem zdziwiony, czy jestem zszokowany? Nie, według mojej opinii to jest typowy Golonko, robiący typowe golonkowskie rzeczy. A ta cała rozprawa, przynajmniej według mojej opinii, nie ma na celu dostania tych 200 tysięcy cebulionów, tylko po prostu zrobienia wokół siebie szumu. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale Golonko w tym momencie stracił tak bardzo na fejmie, że nawet ja, jego wierny widz, który cały czas go śledziłem, przestałem po prostu o nim nagrywać. Dałem sobie święty spokój, zacząłem się zajmować innymi rzeczami, no bo po prostu według mojej opinii nie warto. To jest ten sam repertuar, robiony na to samo kopyto, kto ogarnął, że to jest po prostu, przynajmniej według mojej opinii, szopka, ten sobie z golonkowskiej parasekty, bo według mojej opinii to jest parasekta, jak wielokrotnie wspominałem, odszedł. Natomiast każdy, kto stwierdził, że on tam zostaje, bo jemu dobrze, to tam został. Nie ma żadnego ruchu hashtag R2 miliony batalionów. Nie ma żadnej rewolucji, tylko jest sobie Golonko, który coś tam nagrywa, coś tam mówi, coś tam gada do swojej widowni. I to jest właściwie tyle. Mam wrażenie, że właśnie poprzez taki proces Golonko stara się wybić, Golonko stara się pokazać, że ja tu dalej jestem i coś działam. Tylko czy to sprawi, że naraz będzie miał hordy popleczników, że wykopki się rzucą w ogień za swoim idolem i zaczną walczyć z wykopem?
No nie wydaje mi się. Ale może wy jesteście innego zdania. Może twierdzicie, że Golonko odmieni oblicze ziemi. Tej ziemi, zyska naraz za pozwanie wykopu popleczników i wreszcie będzie miał te swoje ukochane, upragnione 2 miliony batalionów? Zapraszam was jak zwykle do dyskusji w komentarzach, ponieważ one były, są i będą wasze. A tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam was do mojego maila, do mojego Patronite. Jeśli ktoś chce dołączyć do grona moich wspaniałych patronów, to również bardzo serdecznie go zapraszam. A tymczasem hej hej!